Spotykamy się na hali Łuczniczka w Bydgoszczy. Odbywają się tutaj dzisiaj finały turnieju Pomorski Futsal Cup. Gościmy zespoły z czterech województw. Z województwa kujawsko-pomorskiego, pomorskiego, warmińsko-mazurskiego oraz zachodnio-pomorskiego. Zespoły, które dzisiaj występują, przeszły etapy eliminacyjne, które odbywały się na przełomie miesiąca. Dzisiaj zostanie wyłoniony zwycięzca halowej piłki nożnej tutaj w północnej części Polski. Łącznie w naszym turnieju bierze udział około tysiąc trzysta uczestników. Oczywiście dzielimy to na mniejsze tury, tak żeby wszystko odbywało się zgodnie z zasadami sanitarnymi. Nasze turnieje oczywiście również odbywają się bez udziału publiczności. Staramy się zachować wszelkie reżimy sanitarne. Bardzo się cieszymy, że Polski Związek Piłki Nożnej, jak i władze krajowe wyrażają zgodę na organizację tego typu imprez dla dzieci, tym bardziej, że część z nich albo wróciła do szkoły, albo jeszcze siedzi w domu, także my jako organizatorzy jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy tak na dobrą sprawę zagospodarować ich czas i, i ruszyć sprzed komputerów.